Czy wiedzieliście, że duża część nowych stickersów ma bardzo dużo easter eggów? To bardzo ciekawych, także dzisiaj odpaliłem sobie workshopa, bo tam sobie można to sprawdzić i wyszukałem wszystkie stickersy z easter eggami. Jeżeli jakiś nie wyłapałem, to przepraszam, jest ich naprawdę multum, wszystkie przejrzałem po kolei, aż łeb mi się pali, ale fajny kotek. Pierwszy skin to jest Reseller. Chodzi głównie o easter eggi, które oczywiście będą polegać na tym, że na przykład przeskrapowaliśmy coś, w tym wypadku jak widzicie, jak się przeskrapuje, no to ten typek, który handluje kosami i chickenem, zamienia się na postać z głową chickena po prostu, także to takie śmieszne nawet według mnie. To jest też fajne. Choose Wisely sticker, który tutaj jest kamień, papier, nożyce niby sobie grają, Cetek ma nożyce, a terrorysta ma kamień, no i tutaj tak jak widzicie, się zeskrapuje, no to można sobie zrobić coś takiego, że tutaj masz diffusa zamiast nożyczek, a to zamiast kamienia to jest po prostu paka i who will win? To jest naprawdę pomysłowy sticker. Tutaj jest molotow, który jak zdrapiecie, będziecie mieli takiego chickena na molotowie, schowanego po prostu w butelce od molotowa. Bardzo fajne, bardzo pomysłowe. Tutaj The Pain Train, jak sobie zeskrapujemy, no to mamy automatycznie coś takiego jak Lots of Damage, taki napisik i 10, jako dziesięciolecie CS-a. Sam sticker szczerze mi się średnio podoba. No tutaj taki według mnie lekki easter egg, szczerze mi się średnio podoba. Jak zdrapiemy, no to mamy logo CS-a. Te łapki tak trochę lewitują. Wyglądają trochę jak chickena swoją drogą łapki. Nie wiem, czy tutaj jest coś napisane, jakieś ARS, nie wiem, nie potrafię tego przeczytać. Z tym stickerem, no to chyba każdy wie, że tutaj A i B się pojawia, ale jak przeskrapujemy tego stickera, no to wtedy mamy coś takiego, że what are we buying? Jeszcze dodatkowo. A to full eco, a B to force buy. Także taka ciekawosteczka. Fajne, fajne, naprawdę super. No jak się przeskrapuje tego paperbacka, to coś takiego jak pum, you dead i takie napisy różne. No i jeszcze tutaj widzicie, szczęki są, tutaj zęby. <laughs> No jak się przeskrapuje tego stickersa, no to widzicie, taki popękany jest ten monitor. Source TV jeszcze dopisane. Source TV chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to zamiast GoTV było na przykład w Counter-Strike'u Source jako taki spectator, powiedzmy, co się zapisywał. To jest GoTV, to jest Source TV, czyli po prostu twórca tego stickera sugeruje, że Counter-Strike Source jest według niego lepszy, także w sumie nie dziwię się. Jakby rozumiem osoby, które wolą bardziej Counter-Strike'a Source albo 1.6 od CS:GO. To mi się podoba na tym stickersie. Można powiedzieć, że kurde, no kupujesz dwa stickersy w cenie jednego, no bo tutaj masz Cobblestone'a po prostu, a jak go zdrapiesz, to masz Azteka. Następny sticker, Call Your Flashes, to też dwa stickery w cenie jednego, warto nakleić dwa. No tutaj oczywiście Call Your Flashes to znaczy, że po prostu masz informować o swoich flashach, a jak zdrapiesz, no to <laughs> masz typka oślepionego, który mówi bra, jeszcze znaczek your teammates, czyli twoi po prostu sojusznicy, tak będą mieli, jeżeli nie będziesz mówił, że flashujesz. Pamiętaj o tym, żeby mówić, że flashujesz. Następny sticker, który jest też fajny, ale myślałem, że to jest jakieś nawiązanie do jakiejś akcji, bo ja nie oglądam sportu, jak ktoś nie wie, zbytnio. Gościu napisał, że miał po prostu sen o tym i pomysł w tym śnie. Counterterroryście, który ratuje budynek Vertigo od tego po prostu, że no wybuchnie tam paka, bierze tę pakę, zeskakuje i to jest Vertigo Hero. No taka otoczka fajna jest tego stickera według mnie, no i przy okazji jak się go zdrapie, no to widzicie, że bardzo fajnie wygląda, także jak ktoś chce, kupujcie dla takiego stickera. Ten sticker sam w sobie jest bardzo ciekawy, w sensie no kurde, no co mogę powiedzieć, no naprawdę genialny, tak jak te Takie 3D kiedyś były te takie rzeczy do wygrania chyba w chipsach były, jeżeli dobrze pamiętam, nie wiem, już stary jestem, ale niezbyt pamiętam. I widzicie, tak wygląda sticker, jak się go zdrapie, na MVP, MVP i tak dalej, no tutaj lepiej widać, o, przynajmniej się nie rusza. MVP, Counter-Strike, Global Offensive Music Kit, musiałem się obrócić, żeby to przeczytać. No i te wszystkie stickery, bo tu widzicie, jest ta cała kolekcja, no chyba wszystkie trafiły, jeżeli dobrze pamiętam, to generalnie widzicie, jak są przeskrapowane. Też fajny taki rysunkowy styl po prostu, wiecie, no szkicowy po prostu. Który jest tak głęboki sticker, że to jest no głowa mała, no bo wiecie, tutaj jest Mołotow, tutaj jest smoke, papier i nożyce, więc się kontrują nawzajem, no to jest po prostu tak przemyślany sticker, naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ktoś długo musiał myśleć nad czymś takim, żeby takiego stickera zrobić. Macie tutaj bideja, po prostu paka podłożona, a zeskrapowany sticker, no to po prostu, że wybuchła paka. Też super, też fajne, podwójne dno, polecam każdemu. Tutaj też fajny sticker, jak jest zdrapany, no to po prostu z gościa, z tego TTK, nie pamiętam jak się nazywa ten model, z Mołotowem zamienia się na, chyba to jest SAS. No w każdym razie counterterrorysta z incendiary granatem. No i tutaj sticker z taką arcade'ową po prostu no stylistyką. Jak go się zdrapie, no to masz game over continue, tak jak po prostu na takich starych arcade'ówkach. Tylko że tutaj jak zdrapiesz, no to masz takie dorysowane rzeczy, takie śmieszne. Kojarzy mi się to, jak się nudziło kiedyś, jak jeszcze nie było epoki telefonów z Androidem, no to kojarzy mi się to z dorysowywaniem rzeczy w magazynach jakimś babkom. Nie? To tak śmieszne trochę. Rushmore to też oczywiście taka gra słów, wiadomo do czego nawiązanie, widać <laughs> na ekranie. No jak się go zeskrapuje jeszcze, to on się robi taki. O, to jest chyba mój faworyt, powiem szczerze, i to mnie zainspirowało tak naprawdę do nagrania tego odcinka. How dare you scrap me? Jeżeli się przeskrapuje, no to ona kurde jest taka wkurzona, ta anime dziewczynka i tak się dziwi, czemu mnie zeskrapowałeś? No to też jest podobny, tylko ta już jest taka wiecie, taka czemu mnie przeskrapowałeś, czemu mnie przeskrapowałeś, nie możesz mnie skrapować. Taka jest, taka nie wkurzona, tylko taka smutna bardziej, nie? Ten sticker też jest fajny, to jest ten TV installation, że on się chyba tak rusza, jeżeli dobrze pamiętam. Niszczą się te monitory. O, widzicie, to niszczą się te monitory tak fajnie. Kurczę, naprawdę też spoko to wygląda. I tu jest nawiązanie do Blue Gema AK-47, nawet, oj, muszę odświeżyć, bo to się czasem baguje, przynajmniej u mnie, że muszę czasem odświeżać, jak mam dużo kart otwartych. 661, jeżeli ktoś nie wie, to jest Blue Gem. Chyba, jeżeli dobrze pamiętam, to 100% Blue Gema. Według mnie nakleić idealne po prostu, nie? Będzie idealnie się komponowało, żeby sobie nakleić gdzieś na AK-47 Blue Gema. Tutaj też taki przeskrapowany ten typek z CT-ków, jak przeskrapujemy, no to jest, że 1 HP i taki, widzicie, poniszczony cały, zdarte ciuchy. A i swoją drogą dopiero zauważyłem, że to tetek, a nie cetek. Tutaj jest jakiś plan, overpassa B-side po prostu. Jak przeskrapujemy, no to robi się z tego taki właśnie też rysunek, taki techniczny bym powiedział nawet, także to też jest spoko bardzo. Ten ZUZ też mi się podoba, bo jak go przeskrapujemy, to on się robi taki bardziej, wiecie, no taki wypiorunowany, no nie wiem jak to nawet opisać, ale naprawdę spoko pomysł też. Chyba po pierwszym skrapie się tak robi cały, wydaje mi się. Tutaj jak przeskrapujemy, no to się pojawiają te zęby. To też jest spoko bardzo, że macie otwarte zęby, jeżeli komuś się podoba z tą taką, nie wiem jak to nazwać, takim dziwnym efektem, nie, z atomówkami mi się kojarzy, nie wiem czemu, lol.
Ale w każdym razie, no jak przeskrapujemy, no to wtedy ma takie zamknięte, taki uśmiech, takie zamknięte zęby, też fajne bardzo. Tutaj jak przeskrapujemy TV on Mirage, to wtedy pojawia się taki celowniczek. Tutaj Baby Cerberus, jak się przeskrapuje, to wtedy one są takie szczęśliwe, bardziej szczęśliwe, bo tu nie są, to znaczy, nie wiem, ciężko powiedzieć, no niby pewnie mają być wkurzone, ale nie wyglądają według mnie na wkurzone albo takie bojowe, wyglądają na szczęśliwe, ale tutaj wyglądają na o wiele szczęśliwsze, jak są przeskrapowane. Także, może dlatego, że jest więcej kości? Nie wiem, ale <laughs> spoko to wygląda i też podwójne dno też można sobie, kurczę, kupić dla dwóch rzeczy, dodatkowy argument. W tym jak za jumperze, jak się przeskrapuje, to wtedy znika te tło takie i wtedy możecie bez tła sobie kupić ewentualnie, jak wam się bardziej podoba. Ten tetek z Battle Royale'a, z Danger Zone konkretnie. Tutaj boom, jak przeskrapujemy, no to jest taki efekt jakby, nie wiem, taki komiksowy może? Tak mi się kojarzy z komiksami, nie wiem, nie czytałem, ale jak mi się kojarzy z takimi komiksami, że takie boom, wiecie, że taką pseudoanimację robią w tych komiksach. Tutaj chyba nie ma żadnego easter egga, bo to chyba nie jest po zdrapaniu, chociaż nie jestem pewny. Tu jest ciekawostka ogólnie, że chickeny mogą cię followować od 2016 roku. Jak klikniecie, no to was followują te chickeny. Taka ciekawostka. No i ten sticker jest takim fajnym nawiązaniem do tego po prostu. I tutaj zobaczcie, tak wygląda ten sticker, jak się go chyba też przeskrapuje. To jest chyba też skrapowanie, bo to też na niektórych stronach niestety to jest dziwnie pokazane. Nie na wszystkich jest tak fajnie pokazane, że coś przeskrapowane tak wygląda, ale to chyba jest też scrap efekt, tak mi się wydaje. No nie, musiałbym kupić tego stickera, żeby to sprawdzić. Także jeżeli ktoś jest pewny, czy tak wygląda przeskrapowany sticker, to może napisać w komentarzu. A no i dogrywam to jeszcze <laughs> po nagraniu odcinka, ale zapomniałem wam pokazać, bo to jest nawiązanie w ogóle ten sticker cały do tej akcji, którą pewnie dużo osób zna, ale i tak warto ją zobaczyć. <laughs> Tak śmieszna ta akcja, jest tak śmieszna.
Green, Green, what's your problem, Green?
Ten typek w ogóle jest jakiś taki, nie wiem, taki śmieszny.
What is your problem? Me say alone ram. Me say alone ram.
<laughs> To jest tak kurde śmieszne po prostu. Nie wiem czemu, ja nie wiem, skąd ten typek się totalnie wywodzi. Ja tylko kojarzę z nim szotek, on rozpierdziela klawiaturę i takie inne. To nie wiem, to śmieszne jest, to jest jakiś pro player, czy kto to jest, bo nie wiem. Nie mam pojęcia.